Piątek, pierwszy tydzień Wielkiego Postu. W pierwszym czytaniu z Księgi Ezechiela mamy bardzo ciekawą logikę. Otóż Pan Bóg spiera się ze swoim ludem, gdyż ten nie rozumie pewnej rzeczy. Otóż jeśli mamy przykład kogoś, kto, kto bardzo źle postępował, był grzesznikiem, a potem się nawrócił, no to będzie żył. A potem mamy przykład drugiego człowieka, który, który prowadził się dobrze, ale niestety się zepsuł, no to on umrze z powodu po prostu tych grzechów, który się, który się zepsuł. I lud, patrząc jakoś tak matematycznie, mówi, no ale to jest nie fair, przecież on przez wiele lat był w porządku, no to czemu się nie liczy całe życie, tylko ten ostatni okres, który po prostu on, on, on zgrzeszył. Pan Bóg mówi, że to nie jest nie, nie fair, że to jest logiczne i to jest normalne. To jest logiczne, normalne. I my to widzimy na podstawie chorób, że to nie jest tak, że człowiek umiera dlatego, że całe życie chorował. I wystarczy czasem całe życie być zdrowym, a, a coś zabraknie, coś człowiekowi będzie dolegało tak, że on po prostu umrze. I umiera się z powodu tej choroby, która aktualnie jest. Tak samo z duszą. To nie jest tak, że można sobie nazbierać przez dwadzieścia czterdzieści lat super służby z Panem Bogiem, modlitwy, nazbierać sobie punktów jak pieniędzy, a potem można siedzieć na takiej emeryturze chrześcijańskiej, że już nic nie będę robił, tylko z tego, co sobie nazbierałem, będę, zbier- będę odliczał kupony. No tak się nie da. Człowiek, tak ta logika, która mówi o tym, że, że ostatecznie zależy od końcówki naszego życia, czy ostatecznie zależy od ostatecznego wyniku, pokazuje, że musimy do końca się starać, do końca walczyć, do końca po prostu się nawracać. Że tak naprawdę naszym, naszym ideałem nie jest to, żebyśmy matematycznie czy, czy finansowo zbierali punkty i obliczyli, czy nam zostanie do śmierci. Naszym zadaniem jest po prostu bycie blisko Pana Boga, bycie stale nawróconym. Wtedy nam na, na pewno nigdy nie zagraża śmierć. Psalmista zwraca uwagę na to, co jest rzeczą bardzo ważną, jeśli chodzi o, o proces tego nawrócenia, że sprawą bardzo ważną są grzechy. Jeśli grzechów zapomnisz, jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie, Panie, któż się ostoi? Gdyby Pan Bóg nie wybaczył grzechów, gdyby, gdyby po prostu pamiętał o nich, to byśmy się nie ustali. Dlatego dobrze, że On, że On udziela nam przebaczenia. Jeszcze potem raz mówi, że Pan Bóg odkupił Izraela ze wszystkich jego grzechów. Wysławia psalmista Pana Boga za to, że wyzwala z grzechów, że odkupia z grzechów, bo, bo ten grzech jawi się jako coś, co jest ciężkie, co jest trudne, co może umęczyć człowieka, co może sprawić, że tego człowieka zabije. I problem naszych czasów polega na tym, że my nie do końca rozumiemy, co to jest grzech, że my nie, nie widzimy jakby wielkość grzechu. Że kiedy słyszymy takie zdanie z Ewangelii Jana, że Jezus mówi nie grzesz, żeby ci się coś gorszego nie przydarzyło, do człowieka, który trzydzieści osiem lat chorował, to się nam to wydaje absurdem, że grzech, grzeszyk, grzeszyk, pokusa to jest taka mała rzecz. A jednak to jest rzecz szalenie ważna, można powiedzieć najważniejsza. Oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. Chrystus przyszedł na świat po to, żeby zgładzić jego grzech.
Jeżeli tego nie rozumiemy, to jesteśmy trochę podobni do takich małych dzieci, które ma roczek czy dwa, ono nie rozumie, na czym polega, na czym polega dramaty finansowe rodziców czy ekonomiczne. Ono nie rozumie, jest za małe. Ono nawet nie rozumie, co to jest pieniądz. Ono też nie rozumie, co to jest grzech. Bo trzeba mieć ileś tam lat, ileś dojrzałości, żeby pewne sprawy dorosłych rozumieć. I tu jest wielkie niebezpieczeństwo, że my będziemy myśleć, że największym problemem to jest choroba, największym problemem to jest brak jedzenia, brak pieniędzy, że największym chorobem to jest, to jest nawet śmierć, problemem to jest śmierć. To wszystko jest ważne, ale na to wszystko chorują też zwierzęta. I na to z tego wszystkiego wszystkie istoty żywe na to cierpią. Natomiast jeśli zostajemy zbawieni, jeśli po prostu Pan Bóg nas odkupia, jeśli nas wyzwala, jeśli nas przyjmuje do nieba, jeśli nas przygarnia, to dlatego, że odrzuca grzech. Grzech może nas zniszczyć naprawdę o wiele bardziej niż jakakolwiek choroba. Ewangelia, Ewangelia Mateusza pokazuje rzecz bardzo ważną, to znaczy konieczność pojednania się, że jeżeli idziesz złożyć swój dar i przypomnisz sobie przed ołtarzem, że brat twój ma coś przeciw tobie, nie że ty masz coś bratu, przeciw bratu, to idź, pojednaj się z twoim bratem, a potem da, dar swój ofiaruj. Żeby nie było takiej sytuacji, że ktoś, ty komuś zrobiłeś krzywdę, ktoś ma do ciebie pretensje, a ty zamiast się pojednać, zamiast się zadośćuczynić, to składasz dar, modlisz się do Pana Boga, jakby było wszystko w porządku. Tak jakby brat z bratem się pobił i jeden drugiemu zrobił krzywdę, a potem jeszcze szedł do rodziców i udawał, że wszystko w porządku, no bo przecież moi rodzice są kochani i uśmiechał się do nich, jaki jestem dobrym synem. A przecież on ma na sumieniu krzywdę, krzywdę swojego brata. Szkoda, że nie ma tego tak postawionego bardzo ważne, mocno w Kościele. Szkoda, że nie ma takiej zasady, że jeżeli ktoś z was nie jest pogodzony ze swoim bratem, siostrą, przyjacielem, to niech wyjdzie z Kościoła, niech się pogodzi. Niech pierwsze po prostu pojedna się, dopiero potem może wejść na mszę świętą. Ile byłoby mniej po prostu nienawiści, ile byłoby mniej żalu i byłoby pretensji, gdybyśmy stosowali tę zasadę Ewangelii naprawdę do swojego serca. Owszem, czasem druga strona może nie chcieć się pojednać. Owszem, czasem, jak mówi święty Paweł, nie, yy, starajcie się żyć w zgodzie ze wszystkimi ludźmi, o ile to od was zależy. Może to nie zależeć od nas, ale byłoby naprawdę pięknie, gdybyśmy wszystko robili, żeby pojednać się, się z ludźmi. Ciężko żyć z Bogiem pojednanym, jeżeli między ludźmi nie jesteśmy pojednani. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.